どうかしましたか？
Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was do recenzji anime Kenja no Mago. Tym razem wszystko zaczyna się od śmierci. Pewien młody mężczyzna, typowy pracownik wielkiej korporacji, ulega śmiertelnemu wypadkowi i odradza się w świecie zupełnie innym od naszego. Małego Bobasa, który jako jedyny przeżył atak demona, przygarnia stary mężczyzna, będący jednocześnie najsilniejszym magiem. Pustelnik daje chłopcu na imię Shin i szkoli go w sztuce magicznej. W dniu 15 urodzin, gdy Shin oficjalnie staje się dorosły, chłopak poznaje prawdę o swoim opiekunie i reszcie ludzi, których uważał za rodzinę. Za namową jednego z nich postanawia zacząć edukację w magicznej akademii, gdzie tak jak on szkolą się uzdolnieni magicznie młodzi ludzie. W przeciwieństwie do innych, Shin dysponuje ogromną, wręcz potężną mocą i wyróżnia się na tle pozostałych studentów. Co więcej, Shin pamięta swoje poprzednie życie, w jakim był i jak wyglądał tamten świat, i to moim zdaniem jest kluczowe, ale o tym za chwilę. Kenja no Mago to 12-odcinkowe anime będące adaptacją nowelki oraz mangi autorstwa Tsuyoshi Yoshioki. Pierwszy sezon nie obejmuje całej historii, która wciąż jest kontynuowana, choć zmierza ku końcowi, więc możemy spodziewać się kolejnego sezonu, a może nawet i sezonów, co mnie cieszy. Jest to tytuł z gatunku komedia, romans i fantasy i jak można się domyślać, posiada wiele, wiele utartych schematów. Mamy głównego bohatera, który jest najsilniejszy, grono jego przyjaciół, które chce mu dotrzymać kroku oraz tego złego, który napędza całą tę historię. Nie brakuje również ślicznych, cycatych dziewczyn i przystojnych kawalerów. Mimo to, tak, mimo to, bawiłam się na tym anime wręcz wspaniale. Dlaczego? Bo nie męczy. Przynajmniej mnie nie zmęczyło. Akcja toczy się wartko, naprawdę gna do przodu, jak szalona, w takim tempie, że już w 9. odcinku Shin ma ukochaną i jest zaręczony. Mamy tutaj również ciekawe walki, wzruszające momenty i komediowe wstawki, dzięki którym możemy się wyluzować.
Kenja no Mago jest tytułem dla wszystkich, chociaż koneserzy gatunku fantasy zapewne mogą czuć się tym tytułem znużeni, gdyż nie ma w sobie nic nazbyt odkrywczego. To co najciekawsze, to właśnie pytanie, skąd Shin czerpie swoją siłę. Odpowiedź jest prosta. Z wiedzy o swoim poprzednim życiu i naszym świecie. Shin patrzy na magię i wykorzystuje ją w zupełnie inny sposób niż pozostali. Potrafi używać nieznanych zaklęć w oparciu o chociażby wiedzę chemiczną z naszego świata. Dzięki temu nie jest typowym bohaterem, który jest silny, bo tak. Osobiście nie przepadałam za anime z gatunku fantasy, jednak Kenja no Mago sprawiło, iż mam ochotę przyjrzeć się bliżej tego typu produkcjom. Co do Kenja no Mago serdecznie je polecam i czekam na kolejne sezony. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!